W dawnych czasach w królestwie Gallowmere mieszkał czarnoksiężnik imieniem Zarok. Ten arogancki i bezlitosny człowiek nienawidził innych obywateli, ich prostej i pokojowej natury. Przywołał więc armię demonów i wyruszył, by przejąć państwo dla siebie. Królewski czempion Sir Daniel Fortesque poprowadził pospolite ruszenie do walki z tą plugawą hordą. Do dziś przetrwały pieśni o szarży, jaką poprowadził w samo serce przeklętego tłumu. O tym, jak demony padały przed nim niczym zboże przed żeńcem. Jak ostatecznie, choć ciężko ranny, całkowicie zniszczył czarnoksiężnika. Tego dnia Fortesque przeszedł do historii jako bohater Gallowmere. W kraju rozpoczął się trwający sto lat okres pokoju. A potem czarnoksiężnik powrócił.
Znowu powrócił do życia Sir Daniel Fortesque. Widzicie? Bohater Gallowmere, który poległ podczas pierwszej szarży. Mgła wojny i całun czasu sprawiły, że ofiara strzały zamieniła się w zbawcę. Lecz my wiemy lepiej. Zapomnijmy o tym. Los dał mu drugą szansę. Szansę zmazania haniebnej prawdy. Szansę pokonania Zaroka i zasłużenia na miano legendy. Oby dobrze się sprawił.
Po stu latach leżenia na plecach pewnie wyszedłeś z formy. Wykorzystaj kryptę, żeby pozbierać się do kupy w tym nowym życiu.
Wszystkie znalezione skarby zostaną dodane do łącznej liczby monet. Monety pozwalają nabywać przedmioty od chciwych gargulców kupieckich. Niektóre rodzaje broni zapewniają niezwykłe moce i umiejętności. Pamiętaj, by spróbować każdej z nich i odkryć ich dodatkowe możliwości. Część z tych umiejętności jest dostępna natychmiast, inne zaś mogą wymagać odrobiny czasu, nim się naładują i ukażą swój potencjał. W swoich podróżach po Gallowmere zbierzesz wiele różnych przedmiotów. By zobaczyć, co niesiesz ze sobą albo czego użyć, włącz ekwipunek. Jest w nim też księga Gallowmere, w której znajdziesz zapiski o napotkanych mieszkańcach krainy oraz cenne wskazówki, jakich udzielić może tylko pozbawiony ciała głos. W całym Gallowmere znajdziesz butelki życia. Drzemie w nich ta sama magia, która obudziła cię ze snu i gotowa jest wskrzesić cię z martwych raz jeszcze. Gdy będziesz bliski śmierci, użycie tej butelki pozwoli ci poczuć się lepiej. Pamiętaj, napełniaj ją, kiedy tylko będzie okazja. Gdy będziesz gotowy opuścić tę kryptę, idź do wyjścia na końcu korytarza. Żeby otworzyć bramę, musisz znaleźć kamień runiczny i umieścić go w zdobionej dłoni obok drzwi.
Znajdź Zaroka, podążając drogą jego diabolicznej odysei w Gallowmere. Wyjścia z danego obszaru znajdziesz, wypatrując cuchnącego śladu magicznego śluzu Zaroka. Witaj ponownie w twym ukochanym Gallowmere. Cuchnące umarlaki powstały z grobów, żeby tańczyć z pozbawionymi życia żywymi i chcą to zrobić po twoim trupie. To podążające twoim śladem światełko to ognik. Bohaterowie nie powinni wtrącać się ze swojej sali w sprawy śmiertelnych, ale gdy dowiedzieli się, że Sir Daniel Fortesque otrzymał szansę na odkupienie, cóż, postanowili wspomóc trochę twoje postrzeganie głębi. Ognik będzie krążył wokół przeciwników, ułatwiając ci ataki dystansowe, ale wskaże też miejsca, którym warto się dokładniej przyjrzeć.
Nie pozwól, żeby zombie cię powaliły. Ulecz rany, wchodząc do tej fontanny regeneracji. Czasem warto spojrzeć na świat z innej perspektywy. Nie zapominaj, żeby od czasu do czasu nacieszyć się pięknem naszego ukochanego Gallowmere. Miej oczy szeroko otwarte, możesz znaleźć coś ciekawego. Pamiętaj, że niczego nie ukryjesz przed wzrokiem anioła.
Znajduje się tutaj kielich. Za każdym razem, gdy pokonasz posiadającego duszę wroga, kielich nieznacznie się napełnia. Napełnij go i zabierz, żeby otrzymać możliwość wizyty w świętej sali bohaterów i zdobyć tam nową broń. Kielichy znajdziesz w każdym regionie Gallowmere. Wszystkie są ukryte lub dobrze strzeżone. Tylko prawdziwy bohater znajdzie cały zestaw. Za tą bramą czaszek znajduje się świat żywych. Władca mauzoleum na wzgórzu, demon z witraża, ma klucz czaszek.
Możesz brodzić na płyciźnie, ale nie próbuj pływać, bo martwi mają kiepską wyporność. <laughs>
Strzeż się! Za tą bramą czeka Zarok. Mistrz spotyka się z demonem z mauzoleum, by knuć złowieszcze plany. Zapomniane miernoty powinny zmykać. Witaj w sali bohaterów, gdzie na wieczność trafiają najodważniejsi wojownicy z dawnych czasów, by ucztować, śpiewać i siłować się na rękę. Jeśli zrobisz na nich dobre wrażenie, może przekonasz ich, żeby dali ci nową broń.
Żeby oddawać cześć bohaterom, stawaj przed ich posągami i czekaj na duchowe rady.
Kapitanie Fortesque, to ja, Tim Spryciula. Jak poszła walka? Jakże chciałbym ponownie walczyć u pańskiego boku. Ale zaraz, może pan wziąć mą kuszę. Jest szybkostrzelna, a jej bełty mogą odbijać się od ścian i trafiać zza węgła. Używałem jej podczas bitwy pod Gallowmere. Gdy poległeś, zastrzeliłem czempiona Zaroka, Lorda Kardoka. Trup na miejscu! Trafiłem prosto w oko z prawie tysiąca metrów. Nie twierdzę, że strzelenie komuś w oko jest sprytne, panie. <laughs> A, do widzenia, panie.